Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach z cyklu Hej Maluszku, nadstaw uszka. Dzisiaj nauczymy się melodii piosenki, której tekstu uczyliśmy się przy poprzednim spotkaniu. Poprosimy panią Wiolę, która jest dzisiaj naszym pomocnikiem za kulisami, żeby odtworzyła nam podkład do piosenki. Posłuchajcie, najpierw ja zaśpiewam sama całą piosenkę od początku do końca. Tutaj macie planszę, możecie sobie patrzeć, żeby przypomnieć sobie tekst. Hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zabębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Teraz spróbujemy po jednej linijce, bez podkładu. Ja zaśpiewam, a wy powtórzycie. Uwaga. Hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Uwaga. I hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Idziemy do drugiej linijki. Dajcie bęben tekturowy, to zabębnie raz, dwa, trzy. I dajcie bęben tekturowy, to zabębnie raz, dwa, trzy. Spróbujmy połączyć obie linijki. I hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zabębnie raz, dwa, trzy. Połączyliśmy już pierwszą i drugą linijkę, przechodzimy do ostatniej. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Teraz razem z wami. I tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Spróbujmy teraz połączyć wszystkie linijki i zaśpiewać razem. I hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zabębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Spróbujmy jeszcze raz. Ja teraz zaśpiewam troszkę ciszej. Uwaga. I hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zapębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Teraz spróbujemy zaśpiewać całość z podkładem muzycznym. Poprosimy. Hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zapębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Jeszcze raz zaśpiewamy razem. Hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zapębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. A teraz spróbujecie zaśpiewać prawie sami. Jeszcze raz. Hej, będziemy maszerować wszyscy razem, wy i my. Dajcie bęben tekturowy, to zapębnie raz, dwa, trzy. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Tam, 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 tam i wesoło będzie nam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za udział w dzisiejszych zajęciach. Spotykamy się już za tydzień w kolejnym odcinku zajęć umuzykalniających Hej Maluszku nadstaw uszka. I uwaga, uwaga, przygotujcie sobie instrumenty, które robiliście w poprzednich odcinkach. Janczary, tarkę, która jest jednocześnie grzechotką shakerem i marakasy, bo będziemy z nich korzystać. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.